Ale być może, że to są takie pieniądze, że za chwilę ktoś powie, tu wodociąg trzeba wymienić tu. Wójt znowuż rozłoży ręce, powie, no ale z czego? No ale z czego? Także może byśmy się powstrzymali troszkę w emocjach, proszę Państwa, i ja bym proponował odłożyć tą sprawę do następnej sesji. Ja tak czy tak, to to, co obiecałem ze strony komisji, my to wykonamy. Chyba że dziś to pójdzie w gorących głowach i przegłosują to Państwo jak chcą. Dziękuję.
Tak, prosimy tutaj pana mecenasa o zabranie głosu w tej sprawie.
Szanowni Państwo, wniosek jest jak najbardziej zasadny, tylko względy formalne nie pozwalają nam na następną sesję przełożyć tego tematu, ponieważ stawki, które Państwo wprowadzili poprzednia Rada w ubiegłym roku, obowiązują do trzydziestego pierwszego marca. Czyli od pierwszego kwietnia muszą być już nowe stawki i w związku z tym w trakcie, w trakcie, w trakcie dzisiejszej sesji muszą Państwo podjąć decyzję, bo jeżeli Państwo nie podejmą decyzji, to uchwała, która będzie podjęta na następnej sesji, nie będzie miała mocy prawnego, ponieważ nie ma, nie powinno być okresu między zakończeniem określonego okresu stawek a wejściem w życie nowego okresu. Także
Można? O ile wiem, z takich poufnych źródeł to szykowana jest sesja nadzwyczajna, bo będzie potrzebna takowa. Można tam to podjąć.
Ale już nie, ale już
do trzydziestego pierwszego marca.
Nie, ale nie.
Od pierwszego kwietnia muszą wejść nowe stawki.
Aha, dobrze.
Znaczy, jeżeli można to.
Panie Panie pytanie jeszcze. E, czy jeżeli dzisiaj podejmiemy uchwałę tej, o tej treści, którą tutaj mamy przedstawioną, e, czy na sesji następnej, w kwietniu, będziemy mogli tę, tę uchwałę zmienić?
Nie, ona obowiązuje na rok, nie ma szans.
Te stawki obowiązują.
Bo proszę Państwa, jeśli zmienimy treść tej uchwały, to, to musicie Państwo sobie zdać z tego sprawę, że stawka za wodę dla stałego mieszkańca wzrośnie. I wtedy pan Paweł, nie wiem, no dzisiaj na gorąco musiałby przekalkulować tą, tą stawkę wody.
Nie wiem. Przepraszam, czy można zabrać głos?
Proszę.
Znaczy, ja proponuję, żeby jeżeli ktoś się wypowiada, to żeby się wypowiadał z wiedzą, a nie chciał demagogii. Żadna stawka nie wzrośnie.
Ja nie się
My możemy dzisiaj na tej sali uchwalić tutaj stawkę złoty pięćdziesiąt dla każdego. Jeżeli pan Paweł się z funduszem K Z B nie wyrobi, po prostu te pieniądze będziemy musieli dołożyć z gminy.
Pan Paweł kieszeni.
Tak to wygląda. Po prostu fundusz K Z B wyliczony jest na podstawie stawek, który tutaj przedstawił.
Tak?
I to jest jego budżet. Jeżeli on się w tym budżecie nie zamknie, my możemy, mówię, dzisiaj wprowadzić stawkę jaką chcemy, złoty pięćdziesiąt od mieszkańca.
Oczywiście możemy inflację jakaś wprowadzić, oczywiście.
Złotówkę od ścieków. Jeżeli się nie zbilansuje, to, to będziemy musieli mu do tej zakładanej przez niego kwoty dołożyć.
Oczywiście, zamiast zrobienia drogi.
To jest pierwsza sprawa, więc prosiłbym nie mówić, że stali mieszkańcy zapłacą, kiedy ci nie zapłacą. To jest raz. Druga rzecz, nie ma czegoś takiego, że stawka y, będzie mogła być zmieniona y, w trakcie. To przyjmujemy ją na rację, ona będzie musiała obowiązywać. Jedyna rzecz jest taka, ze względu na to,
To jest racja, mówię.
No Może skończyć.
Mogę skończyć? Ze względu na to, że sprawa stawała nieraz, bo ile pamiętam, to pan Piotrowski tą sprawę podnosił cztery czy pięć lat temu.
A też
Były też burzliwe dy dyskusje. Uważam, że i pamiętam jedną rzecz, że ja prosiłem pana, znaczy kierownika K Z B o to, jeszcze to mogłem go się pytać i prosić o coś, to sprawa wyglądała tak, że próbowaliśmy zro zrobić rozeznanie.
Powiedzieć, panie Andrzeju, teraz pani może pytać?
Tak, to demagogia sobie siedziesz.
Spokojnie, dobrze, ale
No nie, ale wiesz,
Demagogię siedziesz w tej chwili.
ja powiedziałem, a to nie tyczy akurat tematu.
ale
No jak nie?
I sprawa jest taka, że wtedy robiliśmy rozeznanie i wychodziło, że mniej więcej z tych osób, które się zwracały, albo z tych, co mieszkają na wsiach, to skala jest mniej więcej około czterdziestu czy pięćdziesięciu zabudowań. Więc skala jest potężna, taka, która może zrujnować budżet. Ja wiem, że sytuacja jest dynamiczna, bo to było jakieś trzy lata temu, więc tych zabudowań mogło dojść więcej. Proponuję tak, żeby w tej chwili przyjąć tą stawkę, jaka jest, bo jest jednak w niebezpieczeństwie zaburzenie budżetu K Z B, to jest raz. I, ale ten rok, żeby spożytkować na to, żeby przyjrzeć się, jaka jest skala. Jeżeli, ale druga sprawa, znaczy jaka jest skala, to, to jest raz. A druga rzecz, yy, bo to będzie służyło określeniu stawki na przyszły rok dla K Z B, po, po, żebyśmy podnosili taką, znaczy po, uchwalali tak, taką samą uchwałę. A następna sprawa jest taka, że w tych czasach, kiedy ludzie posiadają po kilka posesji bądź zabudowań, bądź mieszkań wręcz, prawda? Nie ma czegoś takiego, że on ma być przywiązany do czegoś takiego. Nie traktujmy sprawy w tej chwili, że jeżeli ktoś na przykład chce zimę spędzać w mieście, a lato na wsi, to nie wiem, co ten wodociąg nie będzie gotowy do pracy. Większość tych działek letniskowych czy domów, gdzie ludzie nie mają stałego meldunku, jest jakby wpisana w ciąg zabudowań wiejskich. To nie to, że K Z B specjalnie dla nich utrzymuje tutaj sieć wodociągową. Ta sieć wodociągowa i tak chodzi i tak. Tutaj nie ma jakichś dodatkowych kosztów. I tłumaczenie komukolwiek, że się ich obciąża za gotowość sieci, jest, jest informacją prawdziwą. Bo rozumiem, że to jest kompleks działek gdzieś oddalony od sieci i trzeba to płukać, przygotować do sezonu, to jest zupełnie inna bajka, ale większość, większość tych posesji to się mieści w ramach zwartej zabudowy wsi albo nie, niewiele odbiega i nie jest to jakaś oddzielna linia wodociągowa. To póki co bym miał tyle i prośba o to, żeby się przyjrzeć, jaka to jest skala problemu i żebyśmy później mówili o konkretach, a nie znowu jakiś tam wy, wy, wymyślonych sprawach, że to zrujnuje budżet albo coś takiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, będziemy teraz głosować nad formalnym wnioskiem pani radnej Nowakowskiej. Kto z Państwa jest za przyjęciem formalnego wniosku radnej Nowakowskiej? Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Wniosek został odrzucony. W związku z powyższym y, odczytam uchwałę. Uchwała numer siedem łamane na dwadzieścia na jedenaście Rady Gminy w Pomiechówku z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie zatwierdzenia taryf za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków. Podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się taryfy za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków określone w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Taryfy mają zastosowanie do dostawy wody i odbioru ścieków dokonywanych w okresie od dnia pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się kierownikowi Komunalnego Zakładu Budżetowego w Pomiechówku. Paragraf czwarty. Komunalny Zakład Budżetowy ogłasza zatwierdzone taryfy w miejscowej prasie lub w sposób zwyczajowo przyjęty w terminie siedmiu dni od dnia podjęcia uchwały. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie w dniu podjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Punkt dziewiąty proponowanego porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące czternastego. Gościmy tutaj na sali panią kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej. Może bardzo proszę o zabranie głosu.
Powiem, że przedstawiałam ten program przeciwdziałania przemocy na Komisji Oświaty. Został zaakceptowany. Program ten, jakby inicjatorem tego programu jest Ośrodek Pomocy Społecznej w związku z tym, że ustawa o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie nakłada na gminę, na gminę powstanie programu przeciwdziałania przemocy. No nie wiem, czy ten program jest taki doskonały, ale myślę, że na tym programie zaczniemy pracować i tworzyć ten system przeciw przemocy działania na terenie gminy. System jest opracowany w stosunku do wszystkich instytucji, które zajmują się przemocą i które do tej czasu się zajmowały, czyli policja, Ośrodek Pomocy Społecznej, kuratorzy, oświata, przedstawiciele organizacji pozarządowych. Wszystkie te osoby też mają przypisane zadania w tym programie. Mam nadzieję, że Państwo zapoznaliście się z tym programem. Program ten też był przedstawiony i zaakceptowany na pierwszym spotkaniu roboczym wszystkich osób, które wejdą w skład zespołu interdyscyplinarnego, na podstawie jakby, który jest głównym członem i który będzie najwięcej zadań realizował z tego programu przeciwdziałania przemocy. I chcę powiedzieć, że wszyscy członkowie, którzy będą brali udział w tym programie i w tym zespole interdyscyplinarnym, ten program przemocy zaakceptowali, się z nim zapoznali. A mogę powiedzieć jeszcze co, co dokładnie, może jeżeli są jakieś pytania, bo y, o co chodzi w tym, y, w tym systemie przeciwdziałania przemocy, że wszystkie instytucje, które zajmują się rodziną i pracą z rodziną w jakiś sposób y, mają przypisane zadania związane z przeciwdziałaniem przemocy i z, z pracą z osobami, y, które są dotknięte przemocą i ze sprawcami przemocy. Natomiast ten system jakby wszystko koordynuje i pozwala na przepływ informacji i jakby zajmowanie się sedno sprawy, jeśli chodzi o, o przemoc, rozwiązywanie wszystkich problemów, jakby przedstawiciele instytucji, którzy znają, znają problemy w jednej jakby takiej pigule, no, w ten sposób. Każda z, z organizacji i z instytucji ma przypisane zadania, y, są też wskaźniki, w jaki sposób. No, chodzi o to, żeby przede wszystkim jakby zmniejszyć y, ten y, sprawy związane z przemocą w rodzinie i natychmiastowo podejmować interwe- interwencje, edukować społeczeństwo, uczulać na sprawy przemocy. Są to wszystkie te zadania zawarte tutaj w programie. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Świadomie żona przestanie.
Nie ma pytań? Są jakieś pytania? Mam Państwa jakieś pytania? To odczytam, odczytam w związku z powyższym uchwałę. Jest to uchwała numer siedem łamane na dwadzieścia jeden na jedenaście Rady Gminy Pomiechówek z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące czternasty. Para-, podstawa prawna, paragraf pierwszy. Uchwala się Gminny Program Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące czternastego w brzmieniu załącznika do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Wszyscy jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.
Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu dotyczącego trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Gminnego Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania.
To może ja tylko też powiem, że jakby ta następna, ta uchwała jest następstwem tego programu przeciwdziałania przemocy, w którym system tworzy się poprzez powołanie zespołu interdyscyplinarnego, w skład który wchodzą przedstawiciele wszystkich instytucji, o których mówiłam.
Bardzo proszę.
I y, również to wynika z ustawy o przeciwdziałaniu przemocy, że jakby zadanie y, gminy, dwa podstawowe zadania Rady Gminy to jest uchwalenie programu przeciwdziałania przemocy, a także uchwalenie przez Radę Gminy przyjęcia regulaminu dotyczącego trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Gminnego Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Powiem tylko, że na tym pierwszym spotkaniu też roboczym y, został przedstawiony również projekt tej uchwały i y, tego regulaminu dotyczącego trybu powoływania i odwoływania i wszyscy członkowie również przyjęli jakby bez poprawek treść tego regulaminu.
Dziękujemy bardzo. Być może ma jakieś pytania? Nie ma. W związku z powyższym odczytam uchwałę. Uchwała numer siedem łamane na dwadzieścia dwa łamane na jedenaście Rady Gminy Pomiechówek z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia regulaminu dotyczącego trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Gminnego Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Podstawa prawna, paragraf pierwszy. Przyjmuje się regulamin dotyczący trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Gminnego Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie w terminie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Kto jest za podjęciem uchwały?